Cześć kochani, ja przychodzę do Was z bardzo szybkim testem pączków z dubajskich pączków z Biedronki. Także to jest mój trzeci pączek. <laughs> Kroję i próbujemy. Pokazywali bardzo dużo. W moim jest to tak. W moim tak. Różne są te pączusie. Także ja tutaj promuję Normalsów, ponieważ uwielbiam ten komiks, jestem w nim zakochana. I próbuję pączka z dubajską czekoladą. Nigdy nie jadłam też dubajskiej czekolady w ogóle, także zobaczymy. No, ja kocham pistacje, także miałam na początku takie myślenie, że nie do końca wiem, czy mi to smakuje, czy nie, ponieważ chrupie za bardzo, jakoś tak dziwnie, ale po kolejnym kęsie ja kocham pistacje, więc to jest dobre. Czytajcie. Naprawdę dobre. To koniec mojej króciutkiej recenzji dla Was. Czytajcie Normalsów. Ale dokończam. Dieta nie zając nie ucieknie. Najważniejsze, żeby czuć się zdrowym i tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, pijcie dużo wody. Zapomniałam Wam poopowiadać troszeczkę, znaczy bardzo króciutko o Normalsach. Mamy tutaj nadnaturalny Paryż. Mamy tutaj człowieka, który odkrywa w sobie magię i do tego nadnaturalnego Paryża przybywa i uczy się w szkole magii. Poznaje tutaj wampira na imprezie i się całują, po czym znikają szybciutko ze swojego życia, ale kolejnego dnia okazuje się, że mieszkają w tym samym bloku, że on wynajął w tym samym bloku mieszkanie. Zapuścić mały, mały spoiler. Uwaga. No, uwielbiam ten komiks. Jak można go nie uwielbiać? Jest tak uroczy, tak wspaniały. I porusza też dużo trudnych tematów, jak temat przynależności, tak? Trzy odrzucenia i braku akceptacji rodziców. Nie akceptują, że on ma magię. Po prostu czytajcie.